Nawet nie wiecie, jak bardzo mnie cieszy obecna moda, że bycie w związku z chłopakiem jest żenujące. Nawet nie wiecie, jak ja bardzo się cieszę, że kobiety zaczynają się budzić. Maja, ale przecież ty sama ciągle gadasz o związkach. Dlaczego ciągle gadam o związkach? Bo to jest temat, w którym kobiety najczęściej się zatracają. To jest powód. Cała moja filozofia skupia się na powrocie do swojego wnętrza, bo bez tego ludzie wchodzą nie w związki, w których naprawdę rozkwitają i są szczęśliwi, tylko w związki, w które wchodzą z desperacji. Wchodzą, bo boją się być sami, a ostatecznie i tak są nieszczęśliwi. W jakich przypadkach bycie w związku jest super? Super jest wtedy, kiedy on ci odejmuje stresu i obowiązków. Super jest wtedy, kiedy twój partner rozumie, że najbardziej benefitować go będzie związek z kobietą, która nie musi zapierdalać. Kiedy jemu przyjemność sprawia spełnianie twoich marzeń. I teraz chyba najbardziej kontrowersyjne, kiedy twój partner rozumie, jak ogromną wartość do jego życia wnosi sama obecność atrakcyjnej i ogarniętej kobiety, która go wspiera. Też kiedyś myślałam, że takich facetów to ze świecą szukać, ale ich jest naprawdę bardzo dużo. Coś, co pomogło mi sprawić, że taki mężczyzna mnie znalazł, było bardzo dogłębne zrozumienie, w jaki sposób naprawdę działa świadoma manifestacja, w jaki sposób to ja sama tak naprawdę wpływam na to, jakiego rodzaju facetów napotykam na swojej drodze. Naprawdę przeszłam ogromną transformację od dziewczyny, która dosłownie przyciągała do siebie jakichś ćpunów i patologię, do rozpieszczanej i uwielbianej. I dlatego, bo zmieniłam się ja sama. I tego uczę na tym profilu i na moim kanale, także zapraszam.